Czytanie z Księgi Wyjścia. Na pustyni całe zgromadzenie synów Izraela zaczęło szemrać przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Synowie Izraela mówili im: Obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i chleb jadali do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: Oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Słyszałem szemranie synów Izraela. Powiedz im tak: O zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście, wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a kiedy nazajutrz rano warstwa rosół uniosła się ku górze, ujrzano, że na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego synowie Izraela pytali się wzajemnie: Manhu? To znaczy, co to jest? Gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy Mojżesz powiedział do nich: To jest chleb, który Pan wam daje na pokarm. Oto Słowo Boże.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. To, co słyszeliśmy i poznaliśmy i co nam opowiedzieli nasi ojcowie, opowiemy przyszłemu pokoleniu chwałę Pana i Jego potęgę. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. On z góry wydał rozkaz chmurą i bramę nieba Otworzył, jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Spożywa człowiek chleb aniołów, Bóg zesłał im pokarm do syta. Wyprowadził ich do ziemi swej świętej, na górę, która zdobyła jego prawica. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, to mówię i zaklinam was w Panu, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście nauczeni w Nim, zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek kłamliwych żądz, a odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga, sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam go szukali. Gdy zaś go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy go widzieli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im chleb do jedzenia z nieba. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś do nas kierujesz słowa. Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał.
Kiedy to powiedziałeś do tych, którzy do Ciebie przybyli, to oni domyślili się, że to chyba chodzi o Ciebie. I dlatego zapytali, jakiego dokonasz znaku, byśmy go widzieli, Tobie uwierzyli. A to powiedzieli potem, jak najedli się. Tydzień temu właśnie była Ewangelia, w której słyszeliśmy, jak to nakarmiłeś w sposób cudowny. I szybko zapomnieli. Jeszcze to wypomnieli ci, przecież Mojżesz dał nam chleb z nieba, tak. A ty nie. Słaba pamięć. I tak to Pan Jezus się powtarza po dzień dzisiejszy, jakże szybko zapominamy to, co od Ciebie otrzymujemy. Pierwsze czytanie pokazuje nie tylko jakim był naród wybrany, ale jaka jest natura człowieka. I my. Jaka jest natura ludzka. Oczywiście dodamy skażona grzechem pierworodnym, ale nie będziemy tylko oskarżać Adama i Ewy za ten grzech, ale starać się będziemy. Panie Jezu, chcemy wziąć za siebie odpowiedzialność, ale najpierw przypatrzmy się temu, o czym mowa w pierwszym czytaniu. Umiłowany naród wybrany, uwolniony z niewoli egipskiej, poczuł głód. Tak. No jak się zachowuje do Mojżesza. To on był jak gdyby winowajcą tego, że byli głodni, bo to on wyprowadził z niewoli egipskiej. I dlatego mówią, obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i chleb jadali do sytości. A jaka była prawda? Musieli bardzo ciężko pracować. A każde dziecko urodzone płci męskiej było zabijane. Ale to nie przeszkadzało, bo siedzieli przed garnkami mięsa, do sytości jedli i czy to dzisiaj się nie powtarza? Byleśmy tylko mieli co jeść, co pić, zabawę, a że zabijają nasze dzieci to milionami całymi. My tego nie widzimy. To dzieje się gdzieś tam poza nami. Ja nie zabiłam. Taka jest odpowiedź. Ale niestety odpowiedzialność jest też zbiorowa.
Jeśli jest prawo dopuszczające zabijanie dzieci i to na różne sposoby, nie tylko aborcja, ale in vitro, środki antyporonne i tak dalej, my wszyscy poniesiemy skutki tego i dlatego mamy maski. I dlatego są pandemie, powodzie i tak dalej. A nie wolno o tym dzisiaj mówić. Tak, nawet nam zagraża to, nam kapłanom. Samemu Mojżeszowi należało się też to. Powiedzieć o nim prawdę. Kiedy potem zabrakło im wody, a Pan Bóg powiedział, wyprowadź im wodę z tej skały, to wtedy Mojżesz powiedział przed tłumem, czy jesteśmy w stanie wyprowadzić z tej skały wodę? Mojżesz jak gdyby zwątpił. Dlatego też potem nie prowadzi narodu wybranego do ziemi obiecanej, to dopiero coś innego za niego uczyni. Ale nam to wszystko zagraża. Zamiast powiedzieć, Bóg może nas wyprowadzić z niewoli, Bóg może cofnąć wszystkie nieszczęścia, powodzie i tak dalej, ale pod warunkiem, że będziemy przestrzegać przykazań Bożych. Jak Pan Bóg nakarmi w sposób cudowny na pustyni, to powiedział. Chcę ich doświadczyć. Czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Daję chleb. <clears throat> Ale jak nie pójdą za rozkazami, pojawi się kolejne doświadczenie w postaci, jak wspomniałem, braku wody, w postaci jadowitych wężów. Jesteśmy po dzień dzisiejszy doświadczeni. Doświadczeni przez Boga. To, co się dzieje, czym się zamartwiamy, to jest doświadczanie. Jak my się zachowujemy? Na własną rękę. Naśladujemy postawę Mojżesza, my też kapłani. Czy Bóg jest w stanie cofnąć powódź, pandemię i inne różne niebezpieczeństwa, które są? Czy Bóg jest w stanie? No nie wiemy, dlatego musimy się dogadywać z władcami tego świata, z innymi religiami, podpisywać, będziemy wspólnie starać się o klimat. Klimat wszystkiemu winien. Tak. Teraz zamknąć kopalnię, wszystko. Troska o klimat. Własnymi rękami chcemy uratować świat. Własnymi rękami. I w rodzinach naszych też. Do psychologów pójdziemy, różnych lekarzy, a do ciebie. Oczywiście coś nas krępuje, żeby przyjść do ciebie. No tak, bo do ciebie jeśli przyjdziemy, tak, pamiętamy w modlitwie Ojcze nasz, jakie nas nauczyłeś, chleba powszedniego daj nam i potem zaraz dopowiedziane, odpuść nam nasze winy. To jest prośba.
Odpuszczeniu naszych win. A do tego nie chcemy się przyznać. A gdzież tam nasza wina? A gdzież tam nasza wina? Taką mamy naturę ludzką, z potrzebami, tak. Tak mówi dzisiaj do nas Paweł Apostoł. Bracia, to mówię i zaklinam was Panu, abyście już nie postępowali tak, jak poganie postępują ich próżnym myśleniem. Tak, a my tak łatwo się do nich staramy upodobnić, do pogan ich myśleniu. Tak, podkreślamy to, co ludzkie. To, co ludzkie. I mówi apostoł, byśmy się przyoblekli w nowego człowieka, stworzonego na obraz Boga, sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Co to znaczy? Mamy zerwać z tym starym człowiekiem grzesznym. Upodobnić się do Ciebie, Panie Jezu. Upodobnić się do Ciebie. I patrzymy na krzyż. Tak, co niedzielę i w tygodniu też. Patrujemy się podczas Eucharystii na krzyż. Bo to, co się tutaj dokonuje, tak, to jest ofiara z Twojego życia. Ale Ty chcesz, jak na początku powiedzieliśmy tej Eucharystii, byśmy też dla Ciebie byli nadzieją. To znaczy, byśmy też samych siebie ofiarowali. I rzeczywiście to będzie możliwe tylko wtedy, kiedy będziemy brali udział w tej Eucharystii, to pełny udział, łącznie z Komunią Świętą. Tak, to jest chleb żywy. Jam jest chleb życia. <clears throat> Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oczywiście chodzi o ten chleb życia, którym Ty jesteś, o Komunię Świętą. Ma być pełne uczestnictwo w Komunii Świętej. Ale do tego trzeba być w stanie łaski uświęcającej. Do tego jest sakrament pokuty, pojednania. No i jaki jest związek Eucharystii z tym naszym sakramentem pokuty i pojednania?
No niestety trzeba przyznać w świecie całym, ile jest grzesznych Komunii Świętej z naszej strony świętokradzkiej, a to jest przecież bardzo, bardzo ciężki grzech. Skąd się to bierze? Żebyśmy rozumieli świat, w którym żyjemy. Żyjemy w kulturze liberalnej, liberalizm, wolność. Bardzo sobie cenimy wolność, ale do czego się ona sprowadza? Wolność od przykazań. Rób tak, co chcecie, róbcie co chcecie, wszystko możecie. Im większe dziwactwo, tym bardziej jest to chwalone. Prawda? Nawet programy są specjalne telewizji zachodniej widziałem, im głupsze pomysły, tym bardziej oklaskiwane. Im bardziej wytatuowane, większe oklasków. Im większe piersi sztucznie oczywiście, więcej oklasków. Boże, i to jest nasza chluba. Im większy grzech, tym bardziej współczesny. Tak, dzisiaj być państwem nowoczesnym, to znaczy geje, lesbijki, małżeństwa niesakramentalne, czy w ogóle związki niesakramentalne i to jest wolność. A najgorsze jeszcze w takim stanie jak się przystępuje do Komunii Świętej, co niestety ma też dzisiaj w Kościele powszechne miejsce, gdzie właściwie spowiedzi sakramentalnej już nie ma, są nabożeństwa pokutne. Tak, taki proces przechodzenia ze spowiedzi sakramentalnej do nabożeństw pokutnej, to najpierw tak, że spowiedź to ma być nie tylko wyznanie grzechów, rozgrzeszenia, ale ma być rozmowa, pouczenie i to widzieliśmy właśnie w kościołach zachodnich, tak. Ludzie rozmawiali z księdzem, spowiednikiem, a teraz już nie trzeba, tylko wystarczy wziąć udział w nabożeństwie pokutnym, rozgrzeszenie wszyscy otrzymują i walą do Komunii Świętej. Panie Jezu, wspomnieliśmy na początku mszy świętej, my chcemy być też Twoją nadzieją. Tyś naszą nadzieją, a Ty nam powiedziałeś, ja chcę, byście Wy byli też moją nadzieją.
Mówię za siebie, chciałbym być i każdy z nas może Tobie tak powiedzieć w tej chwili, wpatrując się w Ciebie tutaj obecnego. Panie Jezu, ja też chcę być dla Ciebie Twoją nadzieją. I daj nam każdemu z nas taki znak, w jaki sposób tą nadzieją możemy być, jak możemy Ciebie głosić życiem. Tę wiarę, którą teraz wypowiadamy. Módlmy się za chrześcijan, by swoim życiem chcieli ratować całą ludzkość przed potępieniem. Ciebie prosimy.
Módlmy się o wiarę dla nas, abyśmy wierzyli, że to Pan Jezus ma władzę nad otaczającą nas rzeczywistością i żebyśmy nieustannie Mu ufali, że On jest naszym jedynym obrońcą. Ciebie prosimy.
Módlmy się za papieża, biskupów, kapłanów, o światłość Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Kościół Święty, aby niezmiennie trwał w wierze swoich przodków. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich chorych, aby Pan przywrócił im zdrowie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rozbite małżeństwa. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zdrowie dla Urszulki. Ciebie prosimy.
W intencjach Matki Bożej. Ciebie prosimy.
Módlmy się o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się o to, abyśmy najbardziej na świecie pragnęli Eucharystii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, cierpiących, konających i wszystkich zniewolonych. Ciebie prosimy, wysłuchaj.
Panie Jezu, wzbudzaj w nas pragnienie spożywania Twojego chleba eucharystycznego, bo on zapewnia nam w życiu doczesnym szczęście i radość i zapewnia życie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące, żeby Pan Bóg przyjął ich do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby zaprzestano na całym świecie zabijania dzieci nienarodzonych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziny, młodzież i dzieci, aby były silne Bogiem i Boże, wskaż im drogę w wszystkich problemach życiowych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas wszystkich tutaj zgromadzonych, za nasze rodziny, abyśmy byli prawdziwą nadzieją dla Ciebie, Panie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za powstańców warszawskich, za cywilne ofiary tego konfliktu zbrojnego, za zmarłych powstańców, aby Pan Bóg okazał wszystkim miłosierdzie i przyjął ich do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, abyśmy zawsze pamiętali i byli wdzięczni za to, co otrzymujemy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij nasze prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Święty, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Być blisko Ciebie chcę, z Tobą i w życiu lżej. Panie, chciej ze mną być co dnia. Ty jeden mi prawdy otwierasz drzwi, kiedy nie wiem, gdzie prawda, gdzie fałsz. Być blisko Ciebie chcę, z Tobą i w życiu lżej. Panie, chciej ze mną być co dnia. Tyś wskazał nam drogę do nieba bram i wyjaśnił, co dobre, co złe. Być blisko Ciebie chcę, z Tobą i w życiu lżej. Panie, chciej ze mną być co dnia. Gdy wokół mrok, gdy upadam co krok, Ty mnie zawsze pocieszysz jak nikt. Być blisko Ciebie chcę, z Tobą i w życiu lżej. Panie, chciej ze mną być co dnia. Z Tobą chcę żyć, z Tobą do nieba iść. Ty bądź gwiazdą mej duszy Wśród mgły. Być blisko Ciebie chcę, z Tobą i w życiu lżej. Panie, chciej ze mną być co dnia.